Kostrzyn nad Odrą, most graniczny. Dzisiaj przyjechałem zobaczyć, jak faktycznie wygląda respektowanie zakazu trzy i pół tony na tym moście. Wystarczyła chwila, aby nagrać lawetę busa załadowanego na pace plus przyczepa laweta też załadowana. Szanowni Państwo, jeżeli będzie dochodziło do takich sytuacji, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jasno mówi, jeżeli stan mostu się pogorszy, po prostu ten most zamkną. I dotknie to przede wszystkim pracowników transgranicznych, którzy będą mieli wielki problem z przejechaniem na drugą stronę, ponieważ Słubice są zakorkowane, Świecko jest zakorkowane, a tu niestety busy z lawetami zapakowane, ciągniki siodłowe z, z naczepami przejeżdżają sobie jak nigdy nic. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad informuje, że ma w planach zamontowanie barier technicznych, które uniemożliwią wjazd na most takim pojazdom.